Każdy tir to ciężarówka, ale nie każda ciężarówka to tir. Dowcip branżowy. Dobra, nie musicie się śmiać. Tam, gdzie pojemność kontenera albo furgonu nie wystarcza, wkracza ten gość. Ciągnik siodłowy z naczepą. Popularnie, aczkolwiek zupełnie nieprawidłowo nazywany tirem. Tutaj stajemy przed wyborem. Ciągnik z naczepą czy bez. Jeżeli potrzebujecie naczepy wywrotowej, z której możecie w efektowny sposób wysypać tonę piłeczek albo zboża przy okazji kolejnego protestu, wybierzecie ciągnik z hydrauliką. Taki ciągnik jest też konieczny do naczep z ruchomą podłogą. Podłoga ta działa trochę jak bieżnia, która sama rozładuje sypkie materiały, a więc rączek nie pobrudzicie. Akurat nasze ciągniki są uniwersalne, to znaczy, że pasują do każdego rodzaju przyczepy. Sprawdźmy, czy kierowca pojedzie równie wygodnie. Oczywiście inspekcję zaczynam od łóżka. Zaskakująco duże i wygodne. Dajcie mi chwilę. No jak się tam macie w swoich osobóweczkach? Powitajcie nową królową szos. To standardowa naczepa z firanką. Chociaż w oknie bym jej nie wieszała. A co jeśli musimy przewieźć ciężkie i obłe przedmioty? No co tak na mnie patrzycie? Oczywiście, że chodzi o kręgi stalowe, tak żeby się nie poobijały w trakcie podróży. Słyszeliście o naczepie Coil Mulde? Zamiast płaskiej podłogi ma specjalne korytko. A co jeśli chcemy przewieźć jakieś odpady? Albo mamy do czynienia z nieco bardziej niebezpiecznymi materiałami? Potrzebny będzie hakowiec. Tego delikwenta od razu poznajecie. Prawie zwariowałam ze samą sobą podczas lockdownu, nie wspominając już o mojej biednej rodzince, dlatego masz ty! Hakowiec to naczepa z hakiem, którym przewieziemy kontener wypełniony wszelkimi odpadami. Tylko ja mam nieco inne zastosowanie dla naszego hakowca. W Profice zorganizujemy małe hakowce, duże hakowce, bramowce, ruchome podłogi, niskopodłogowce, a nawet chłodnie, z nietypowym wyposażeniem jak haki. Ostatnio nawet podstawiliśmy naczepę do przewozu żywego inwentarza. Tylko taką covidową piniatę musicie zorganizować sobie sami.
Sorry.